Serwus, witam dzień dobry wszystkim bardzo gorąco i bardzo serdecznie. Ja jestem Milky, to kolejny odcinek na moim kanale i dzisiaj... Zaraz zobaczycie, zaraz zobaczycie co, ale zanim zobaczycie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, ponieważ dzisiaj Minecraft, Minecraft i ogólnie to w poprzednim odcinku, znaczy poza odcinkiem wydarzyło się coś mega dziwnego, ponieważ przyszło do mnie jakichś dwóch ziomków, ale to wam opowiem, ale pamiętajcie o łapce, pamiętajcie o subskrypcji, bijcie też na mojego Instagrama milkacz przez dwa a, na mojego TikToka milkacz przez trzy a, a ja bez zbędnego przedłużania zapraszam was do oglądania dzisiejszego odcinka. Let's go! Jestem w Minecrafcie i co? I ogólnie tak jak mówię, słuchajcie, dużo dziwnych rzeczy się dzieje, ponieważ jakichś dwóch typów biło mi ostatnio na mój kwadrat tutaj. Patrzcie, wam pokażę, wam pokażę. Zostawili tutaj po sobie... Ej, gdzie to jest? No nie, oni tutaj znowu byli. Nie, dobra, ja nie wiem, słuchajcie, powiedzieli mi, że tam jest gdzieś jakaś wioska. Więc ja tak sobie myślę, dobra, no to możemy w takim razie przejść. Oni coś tam mówili, czekajcie, jak to był jeden to był żaba, a drugi to był chyba pszczoła albo osa. Nie wiem, jakby, nieważne, ale jakby jeden był zielony, a drugi taki żółto-czarny. Także jakby pójdziemy tam, no bo co nie mam, nie mam innego, słuchajcie, co, co robić. Wy pamiętajcie o tej łapeczce, proszę, zostawcie tą łapkę, ponieważ jakby ja już <laughs> zostaję świra, tutaj przysięgam. Chilluję sobie bombę, czytam, słuchajcie, sobie książkę, a tutaj nagle dwóch typów wbija mi to po prostu tak o, i wiecie, i grzebie w ogóle po skrzynkach, mówię jakieś rzeczy, że się znamy, coś tam, coś tam, także jakby nie wiem, o co chodzi, co jest pięć, ale, ale idziemy, może, może się dowiemy, słuchajcie, czegoś więcej. I jak mówię, oni mi mówili, że oni mieszkają gdzieś tam, że mam iść prosto cały czas, więc słuchajcie, ja też idę prosto, to są jakieś góry. Nie wiem, czy to jest to miejsce, czy gdzie ja mam iść. Czy ja idę w ogóle dobrze? Mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że to jest w miarę blisko, ponieważ mnie już nogi bolą. Jakby ja nie jestem już taka młoda. Ej, tam coś jest, dobra. Dobra, coś tam widzę. Czy to jest to? Mam nadzieję, że tak. Dobra, słuchajcie, zaraz zobaczymy, ale kurde, powiem, że się stresuję jakby po tej, po tej, po tej wcześniejszej, że tak powiem, spotkaniu z nimi, to ja się, ja nie wiem, czego się, że tak powiem, spodziewać, ponieważ oni są mega dziwni według mnie. Totalnie mega dziwni. Także zobaczymy <laughs> po prostu, kto to jest. Ja muszę się dowiedzieć po prostu, kim oni są. Dobra, tam jest jakiś dom. Jest jakiś dom, jest jakaś w ogóle czarna owca, fajnie, fajnie. Mega ciekawie, mega ciekawie, ale dobra. Jesteśmy już blisko, chociaż... Czekaj, ja widzę jakieś niki, nie widzę nik, ni, żadnych ników, ale widzę jakieś domki. Co to jest? Dobra. Sporo tych domków. Okej, nie wiem, czy tam mogę iść, trzeba tak wbić. Dobra, mam nadzieję, że tak, słuchajcie, nie wiem, ale powiem wam, że to miejsce mi się też jakoś kojarzy. Jakbym jak gdzieś widziała w jakimś śnie, może przyśniło mi się, nie wiem, naprawdę nie wiem. Dobra, czekajcie, po prostu idziemy. Czy jest tutaj cokolwiek? Nie ma tutaj nic. Okej, jakaś tęczowa dziwna wieża, nie wiem, o co chodzi z nią. Tu są jakieś... Co to jest za miejsce? Przysięgam, że... Nie wiem, nie wiem, gdzie jestem. Okej, tu jest coś żółtego, tam... Ej, tam jest ktoś. Kto to jest? To jest jakiś kurde typek. Halo, ziomek, o Mariuszek. Wiesz, gdzie mam iść? Widziałeś tutaj jakichś ludzi? Okej, on nie umie mówić czy coś, nie wiem. Nie, on ma tutaj mnie w nosie. Spoko. Fajnie, fajnie widzowie, mega fajnie. Co to jest? Mogę tutaj wejść? I żółty budynek, to jest jakaś chyba poczta, tak to wygląda. Ej, patrzcie, tam coś jest. Okej, tak ktoś jest. To są oni, to są oni, widzowie, to są właśnie oni, to są oni, ci, oni właśnie byli u mnie na tym.
Uhu. Heja, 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 heja.
Ja, ja, ja. A!
Mówiłem, że są dziwni.
Aaaa!
A!
Aaaa! Aaaa!
<laughs> Ja chyba jednak nie chcę tutaj iść.
Ogarnij się!
Okej.
O! O, ciasteczkowa!
O!
Mięso!
Ciasteczkowa!
<laughs> Halo, Milki,
Halo?
Halo, ciasteczkowa!
wróciłaś, co tutaj robisz?
Eee, no, no, no.
Doszłaś, siema, doszłaś. Co tam u ciebie? Jak tam, jak tam świat posuwa? Fajnie.
Co ty masz? Co ty masz?
Hejka! Co tam?
Co to jest? What the fuck?
Ej, dobra, Marek, Marek, no przestań
<laughs>
Stop it!
Nie no dobra, nie no,
nam robić wstyd tutaj na ziemi,
Marek.
przepraszam, żartowałem,
no. No nie widzisz, że
Marek.
żartowałem.
koleżanka przyszła w dobrych intencjach?
Ale kurde!
Ogarnij się, co? No,
Powiedzcie mi!
Nie no, żartowałem, żartowałem.
to może ja będę mówić za kolegę, no, no.
Cześć Milki, cześć, cześć Milki, słuchaj, co cię tutaj sprowadza, bo ty naprawdę chyba straciłaś pamięć i yy, przyszedłaś tutaj właśnie, żeby co, żeby tutaj
<laughs> Siema.
A, ale czekajcie.
zamieszkać może?
Stop!
Właśnie, odzyskałaś pamięć, już, już wszystko git?
No nie wiem w ogóle, kim wy jesteście. O co chodzi?
Mhm,
Oj, oj, oj.
I co to jest za miejsce?
okej.
Oj, oj, oj.
Jezus święty, no to jest najpotężniejsze miasto na całej Polsce i nawet na wszechświecie. Wariatkowo. Słuchaj, za
Mm.
Alright.
tobą jest, za tobą jest poczta.
Mhm.
Chcesz wysłać list na przykład do, nie wiem, swojego byłego?
Nie.
Albo coś?
Do kogo?
Coś zrobić?
No, no do byłego chłopaka
Ja nie był, ja nie mam byłych.
A ty nic nie
wzięliście
Ja nie mam
pamiętasz?
ślub.
byłych.
A nie pamiętasz, że, że... A, no Jezus święty, dobra, masakra, masakra po
A o ślubie, a ślubie, żaden ślub, nic nie
Co?
prostu, masakra, przecież to po prostu, ja nie wiem, ty, ty w ogóle masz ty wyjęte
pamiętasz? O nie.
Ale o co ci, ale co?
całe życie z życia.
Jaki były?
Dobra, a, a mnie pamiętasz? Pamiętasz mnie?
Nie.
No ja właśnie jestem tym byłym, nie no,
Ej,
A mnie, a mnie, a ja
żartuję.
no bez jaj!
No nie no,
jestem syn Paliona!
Ej, dopiero co się
nie no,
Mamusia,
spotkaliśmy, to jest nasze drugie
żartuję,
mamusia, syn Paliona!
spotkanie, się rozbierasz. To jest nasze drugie spotkanie, się rozbierasz.
żartuję, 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 żartuję.
Mega dziwny jesteś, mega dziwny jesteś.
No
Jeszcze masz fetysz stóp.
Mami!
rozbieram się, bo mi ciepło, lato jest, Boże, zresztą jest trzydzieści stopni, no. Chciałem wyjść do ludzi. Oga, dobra.
Okej, okej. Mhm.
Słuchaj, możemy cię oprowadzić.
Słucham. Okej.
No właśnie, to jest dobry pomysł.
Ale, ale nie wiem, czy to ma jakikolwiek sens, skoro nas nie szanujesz.
Ale jak ja was nie szanuję? Ja was nawet nie znam, to jak mam was szanować? Mam szanować osoby, które znam.
No ja podchodzę do, ja podchodzę do szacunku z każdą osobą, nawet
Nie znam was.
Ja
jak
No dobra, ale ja cię
też, ja też.
której nie znam.
szanuję. Dobra, szanuję cię. O, o ciebie też.
<laughs>
Ale...
O, dziękuję, o.
Dzięki, szanujmy się, no właśnie. Dobra, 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 słuchaj, a więc tak, chodź, zaprowadzę cię do fajnego...
Ciebie też bardzo. No, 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 no.
Dobra, a więc tak, od dzisiaj zamieszkasz z nami. Słuchaj, właśnie to wygląda tak, tak sprawa, że...
Mhm. A ja nie wiem, czy ja
Nie no, nie no, nie tak,
Y...
chcę, no.
nie tak agresywnie, Dawid, Dawid, spokojnie.
No właśnie.
Znaczy, za, zamieszkasz jak będziesz chciała oczywiście. Jak nie
Okej, okej.
Ojej, dobra!
chcesz, to spoko.
Oj, jak będziesz chciała, to dostaniesz jedzenie. <laughs> Ha, jest
<laughs>
A, dobra, dobra, nie no, nie, to, no.
sympatycznie u nas. Tak, kwiatki kolorowe!
Okej.
Ale jest sympatycznie mimo.
U, u, u. Idź ty żabo,
Eee,
Uf, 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 uf.
idź ty żabo do, do tego, do studni, tam.
Dobra.
<laughs> Dobra, Milki, ja cię
Mega dziwne.
Marek, Marek, no właśnie, dobra, no dobra,
oprowadzę, bo, bo ten zielony,
Mhm.
Marek.
zielony człowiek nie potrafi.
Okej.
Marek, dawaj, oprowadź koleżankę, Marek, dawaj.
Dobra, więc tak, Milki, tutaj zaczynamy.
Mhm.
Jest, dzieje się naprawdę dużo, więc tutaj zaczęliśmy w naszym domu, pięknej willi, do której się powoli będziemy przenosić.
Mhm. Mhm.
Tutaj mamy tak, dobra, zapraszam cię bardzo serdecznie, możesz sobie wejść, zobaczyć, pozwiedzać, eksplorować.
Mhm. Mhm. Co to?
Dobra, Marcysia, czyści tutaj kwiotki. E, niestety jeden zwiękł, więc no ciężkie czasy, ale jest jak jest.
Okej. Mhm.
Dobra, wchodzimy na górę i tutaj się, są nasze pokoje piękne. E, zacznijmy od mojego pokoju.
Okej.
Jak widzisz, to jest pszczółka, piękne miody, wszystko sprawy.
A jesteś pszczółką, dobra, dobra, dobrze wiedzieć, dobra, dobra.
Tak, e, tutaj masz miodek, chciałbyś miodek?
Fuj, ale tu wali.
Proszę. Miodek.
O,
Fuj.
U, ty walisz, weź ty, dobra, zaraz z miecza dostaniesz.
dzięki. <laughs>
Dobra, to jest miodek, to jest taki mój
Fuj, Jezu święty, fuj.
No.
prezencik. E, e, i to jest mój pokoik taki, rozgość się jak chcesz.
O, dziękuję. Dziękuję, okej, jesteś miły, dobra.
No, no, teraz ci pokażę następny pokoik, czyli największego śmierdziela w tym domu, czyli Dave'a.
Mhm. Mhm. Okej, czyli żaby.
Ej, dobra, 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 chwila, chwila. Ej, nie widzisz tutaj tabliczki? Nie widzisz tabliczki? Cofnij się i przeczytaj tabliczkę.
Dobra, walić tą tabliczkę! Milki, nie, nie, nikogo jego zdanie nie obchodzi.
Czemu on ma dwa łóżka?
Wszyscy wchodzą tu gdzie chcą.
No bo jedno jest dla ciebie.
Okej, okej, ja już...
Nie, nie możesz tak! Nie możesz tak!
Dobra, dalej, dalej, dalej.
Czekaj, czekaj, a tutaj uwaga, a teraz czekaj, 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 teraz ostatnie. Czy ty kojarzysz ten dom? Czy ty kojarzysz ten pokój w ogóle? Czy cokolwiek ci tutaj przyśmiewa?
Nie, nie, pierwszy raz w życiu tu jestem.
To jest zapach, zapach pieczonej bułki, tak zwanego toasta.
Że, ale przecież, ale przecież ona tutaj <laughs> nigdy nie była, to skąd ma w ogóle to kojarzyć, no.
No tak, ale wiesz, ale, ale może kojarzyć zapach człowieka jakiegoś,
Szanujmy się, Jezus.
Nie, nie wiem, co to jest.
z którym miała blisko do
Nie,
Boże święty,
czynienia.
nie, nie.
Marek, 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 co ty bredzisz za brednie? A jak ty se powąchasz coś, to, to pamiętasz ten zapach do końca życia?
No, no nie, no nie, ale wiesz, ale da się kojarzyć zapach człowieka, nie?
No właśnie. Dobra, wychodzimy z tego
Minecraftowego.
Mhm.
domu, bo...
Nie, nie, nie wychodzimy normalnie. Milki, Milki, chodź za mną.
Co?
Dobrze, dobrze. No nie, popełniasz błąd.
Yy, wychodzisz na hardcora, na hardcora wychodzisz, tędy, tędy wychodzisz.
Co to
Jesteśmy
Ale tam nie ma
jest?
hardkorowi ludzie.
wody. Ale tam nie ma wody. Co?
No to coś w ogóle, dobra, nieważne.
Co dokładnie?
Ja idę za wami.
O, to ci pokażemy zaraz, chodź tędy, tędy, tędy
To jest mój dom.
No, idę, idę, idę za wami.
i wychodzimy. Nie złam nogi przez przypadek, weź ja tutaj liście dam po, położę na dole, żeby iść, nie, nie.
Ale to ty nie mogłeś po prostu, Marek, normalnie zaprowadzić koleżanki do wyjścia, tylko nie wiem, zgrywasz kozaka.
No ale nie, ale trzeba pokazać atrakcję z dobrej strony.
Dobra, dałam radę, no i co?
O, super, dobra, no i teraz Milki, mamy
Dobra. O.
No.
kolejną część naszego pięknego wariackowa.
Tutaj jest kapelusik, zobacz. To jest kapelusik.
Co to jest? Czemu to jest tęczowe?
Kapelusik.
O co chodzi?
Tęczowe?
No bo kapelusik.
No bo... No bo nie, no
Kolorowe,
Kapelusze
bo no
różowe.
kolorowe.
żaba, żaba potrzebowała kapelusika, no i ma kapelusika.
No, no, to jest najlepsza budowla.
Okej.
No, tutaj jest, tutaj jest
Dobra, let's go dalej, no, no.
Powiedz mi, czy coś...
farma owiec.
Czekaj, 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 Dawid, Dawid, zamiast tego musimy się coś zapytać.
No, no.
Czy nie przypomina ci Milki jakąś wioskę?
Co?
Cokolwiek, coś półtora roku temu było podobne właśnie w Minecrafcie.
Nie. Nie.
Cokolwiek. O nie, o nie, Dave, to jest gorzej niż myślałem.
Aha.
Nie wiem, co my teraz zrobimy.
Dobra, no to mi się wydaje... Kto ci, kto ci wyprał mózg?
Ja cię kręcę.
To, to jakieś pranie było, albo usuwanie pamięci.
Mi nic nie wyprał, nie wiem, nic, nie wiem, o co ci chodzi w ogóle, nie wiem, o co ci chodzi.
Oj, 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 nie jest
Usuwanie pamięci,
Ja ci, nie,
kolorowo.
dobra, dobra, ale ja mam test, mam test, chodź, chodź za mną, chodź.
przestań, co?
Jest
No.
Pójdźmy, no.
test do zrobienia. A to? A to ci się z czymś
Co?
O właśnie, co to jest?
kojarzy? Ta wielka buła chleba.
Hmm?
Ten tost?
Ten chleb.
No?
Chlebo, no to jest chleb.
Nie, z moim śniadaniem jutro.
O nie, no nie,
A co?
No to jest tragedia,
nie jest dobrze.
A co to
tragedia, afera jest,
No, nie jest dobrze.
jest?
afera jest. No jak ty możesz, to jest twój były
A co to jest?
O,
chłopak.
To coś!
czekaj, czekaj, Dawid, Dawid. To jest,
No nie mów, że ja z
No tak.
no to tak, tak, no.
chlebem byłam, no bez jaj, weź co.
No
No tak, no
Takie
normalnie, taki
tak.
kity to ty możesz, wiesz co, wiesz, wciskać,
chlebowy.
No ja, no ja wiem, że
na pewno nie mi.
Nie.
żaba lepsza od chleba, ale no słuchaj, to, posłuchaj,
Nie.
A ty wiesz,
Nie,
no.
że, że
nie.
Naprawdę.
pierniczek się robi z mąki i
Nie.
<laughs> Naprawdę.
chleb też się robi z mąki, więc coś was łączy tutaj.
Co?
A?
<laughs>
A, a,
Okej, okej.
A!
a, a.
Nie, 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 absolutnie.
No, na jednej piekarni leżeli. Dobra, <clears throat> dobra, no to w takim razie, no nie wiem, no tutaj, tu jest, tu
Nie, musimy coś innego, Dawid, musimy wykombinować
Ej, wiecie co?
jest dom.
jakiś... No.
Co?
Która jest godzina? O kurczę, ja się umówiłam, wiecie co, ja mam ciastka, pa. Ja muszę iść, bo jakby...
O, ciastka i jak...
Mhm.
Ale nie, ale ja sama, ja sama.
Ale zaraz, ale... Uch.
Ja, ja muszę, ja nie
Dobra, daję odejść, przyjdzie sama.
Dobra.
wiem, o co jest pięć, ja muszę lecieć.
Trzymaj się, Milki, papa.
No fajnie, fajnie.
Elo, elo, elo.
Eluwina, cześć, cześć. Dobra widzowie, ja nie wiem, nie wiem, o co chodzi w ogóle. Mega dziwne osoby, mega dziwne w ogóle sytuacje, nie wiem, gdzie jestem, nie wiem, co mam robić, piszcie komentarze, bo... No please, no co to jest za żaba i w ogóle pszczoła? Jeszcze mówią mi, że z jakąś bułką byłam. Nie, widzowie, to jest jakaś, jakaś paranoja. Napiszcie komentarze jakiekolwiek, zostawcie łapkę, subskrypcję, wbijajcie na Instagram, milka przez dwa a. E, widzimy się jutro o osiemnastej trzydzieści. Mam nadzieję, że dowiemy się czegoś więcej. Ja muszę to jakieś, nie wiem, po prostu wynająć detektywa. Ja myślę, że ja tutaj wynajmę detektywa, bo, bo nie wiem, bo, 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 bo to ja, bo ja nie mogę tego zdzierżyć. Nie mogę tego zdzierżyć po prostu, także co? Łapka, subskrypcja. Widzimy się jutro, trzymajcie się ciepło i papa. Miłego dnia albo wieczoru, w zależności, o której godzinie to oglądacie. Cześć!